Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Facet, mężczyzna. No człowiek czynu, nie? Ale czy facet może zmienić świat, swój świat, swojej rodziny i ten świat, no właśnie, świat w ciągłym konflikcie przez modlitwę? Drodzy panowie, zapraszam was do Frampola jutro w niedzielę po mszy świętej o godzinie 18:00. Będzie męski różaniec. Pierwsze takie wydarzenie w tej okolicy. Zapraszam wszystkich mężczyzn z Frampola i z okolic. Przyjedźcie. Może to będzie dobra taka forma odnowy swojej męskości. W jakiś sposób odkrycia jej na nowo. Nie? Odkrycia jej na nowo. Ukierunkowania w dobrym kierunku. No i właśnie. I może być tak, że twoja obecność, drogi bracie, może zmienić nie tylko twoje życie, ale może zmienić życie niejednego z nas. Tak jak życie chociażby Maksymiliana Marii Kolbego, popatrzcie, który kiedy mówił, że idzie odmawiać różaniec, idzie strzelać do diabła. Jego życie odmieniło niejednego człowieka. Może warto więc rozpocząć, jeśli w twoim życiu jeszcze nie ma różańca, albo kontynuować właśnie tę modlitwę, zaczynając strzelać do tego diabła, który ciebie niszczy, który mnie niszczy, który nas niszczy, ale również i do tego, który chce zniszczyć naszych właśnie bliskich, którzy żyją obok nas. Przecież masz ludzi, których kochasz. Masz ludzi, o których trzeba walczyć. Zawalcz o nich. A myślę, że nie ma dobrej, lepszej walki niż właśnie walki pod płaszczem Maryi. Dlatego męski różaniec. W tę niedzielę, słuchajcie, 30 kwietnia w kościele parafialnym we Frampolu, po mszy świętej o godzinie 18:00. Nie może ciebie zabraknąć. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam. No i oczywiście wam wszystkim błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia.